Nie sądzę, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek tak naprawdę przezwyciężył traumatyczne wydarzenia. Przynajmniej nie do końca. Oczywiście można podzielić rzeczy na kategorie, odsunąć wspomnienia, rozwinąć umiejętności radzenia sobie, ale szkoda już została wyrządzona. To tak, jakby próbować wygładzić kartkę papieru po zgnieceniu. Można przywrócić ją do stanu, w którym da się na niej pisać, ale nigdy nie da się usunąć zagięć. Minęło już 26 lat od wypadku samochodowego, ale wciąż pamiętam dźwięk metalicznego zgrzytu, chrupot kości i tłuczonego szkła. Miałam wtedy tylko 7 lat. To był mały cud, że nic mi się nie stało. Wydaje mi się, że foteliki samochodowe naprawdę pomagają w razie kolizji. Mój ojciec nie miał jednak tyle szczęścia. Powiedziano mi, że zginął niemal natychmiast. Niemal. Moja rodzina, kiedyś trzyosobowa, teraz już tylko dwu, nie była szczególnie zamożna. A utrata dochodów ojca i ogromne koszty pobytu matki w szpitalu sprawiły, że w ciągu kilku miesięcy z klasy średniej znaleźliśmy się w nędzy. Pamiętam, jak świętowałam swoje 8. urodziny z mamą o kulach i przyjaciółmi pozostawionymi w sąsiednich miastach, jedząc czekoladowe ciasto w na wpół umeblowanym mieszkaniu, które pachniało odchodami karaluchów. W tamtym momencie nie do końca rozumiałam śmierć. Nigdy wcześniej nie była to dla mnie istotna kwestia. Nigdy nie zmarł żaden z moich krewnych, a moja rodzina starała się chronić mnie przed brutalnymi programami telewizyjnymi i podobnymi treściami. Chcieli wychować mnie tak, abym miała szczęśliwe, beztroskie dzieciństwo i wyrosła na szczęśliwą kobietę. Przez długi czas nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo musiało to boleć moją mamę, kiedy pytałam ją, kiedy tata wróci ze szpitala. Widziałam, jak jego ciało zabrano karetką i byłam wystarczająco duża, aby wiedzieć, że karetki zabierają ludzi do szpitala, do miejsca, gdzie ludzie wracają do zdrowia. Po prostu założyłam, że w przypadku mojego ojca trwa to wyjątkowo długo.
Na szczęście dzieci mają krótką pamięć i w końcu przestałam pytać. Moja mama wyszła z wypadku stosunkowo bez szwanku, przynajmniej jeśli chodzi o złamania kości i tym podobne. Miała pęknięte żebro, niewielki wstrząs mózgu i złamaną nogę, ale wszystko to dość szybko się zagoiło. To uszkodzenie nerwów spowodowało trwałą niepełnosprawność. Ciągle dręczył ją wszechmogący, palący ból podobny do tego, który odczuwa sprinter po przekroczeniu swoich granic. Była ciągle zmęczona i czasami nie miała nawet siły, aby wstać i przygotować nam śniadanie. Miałam 8 lat i musiałam przygotowywać śniadanie dla własnej matki. Lekarze przepisali jej dość silne środki przeciwbólowe, więc na początku nie było tak źle. Kiedy brała leki, była trochę nieobecna. Raz polała moje naleśniki sosem sojowym zamiast syropem klonowym, ale przynajmniej była aktywna i dość szczęśliwa. Kiedy jednak lek przestawał działać, przez cienkie ściany taniego mieszkania słyszałam jej płacz z bólu, mieszający się z odgłosami odległego ruchu ulicznego. Branża medyczna nie jest przystosowana do leczenia chorób przewlekłych. Podstawowym założeniem szpitali jest to, że pacjenci w końcu wyzdrowieją i nie będą już potrzebowali intensywnej opieki. Celem jest przekształcenie chorych i lub rannych osób w osoby stosunkowo zdrowe. Wygórowane koszty pobytu w szpitalu, leków, konsultacji i innych wydatków sprawiają, że tylko osoby przewlekłe chore, które są dość zamożne, mogą uzyskać opiekę niezbędną do funkcjonowania. Moja matka nie była bynajmniej bogata. Nie mogąc już pracować, musiała polegać na zasiłku dla niepełnosprawnych i wypłatach z ubezpieczenia. Wkrótce skończyły się fundusze na regularną fizjoterapię i inne zabiegi. Jakiś lekarz zdecydował, że najlepszym sposobem leczenia bólu mojej matki będzie stopniowe odstawianie jej środków przeciwbólowych. Jednak w tym momencie była już od dawna uzależniona. W końcu, kiedy farmaceuta przestał realizować jej recepty, sytuacja w domu stała się dla mnie naprawdę trudna. Nie do końca rozumiałam wtedy, co się dzieje. Wiedziałam tylko, że moja mama potrzebuje leków, a lekarze nie chcą jej ich dać. Czy kiedykolwiek widzieliście kogoś przechodzącego przez odstawienie? Kiedy słyszę, jak ludzie mówią o tym, jak nieodpowiedzialni są uzależnieni i że powinni po prostu rzucić nałóg z dnia na dzień, mam ochotę dać im w twarz.
Cały czas drżała, ledwo mogła się poruszać, cały czas wymiotowała i płakała. To przerażające widzieć swoją matkę tak słabą, kiedy jest się jeszcze dzieckiem. W tym wieku jest się tak małym, tak bezbronnym, a widok osoby, która powinna cię chronić i opiekować się tobą, zredukowaną do drgającej masy poplamionych wymiocinami koców i łez, wydaje się najstraszniejszą rzeczą na świecie. Czasami stawała się agresywna, rzucała przedmiotami i krzyczała. W jej głosie słychać było pierwotną nienawiść, gniew zmieszany z poczuciem straty, strachem i bólem. Nigdy nie trwało to długo, a ja zazwyczaj chowałam się w szafie, zatykałam uszy i odliczałam od 100, aby się rozpraszać, jakbym bawiła się w chowanego. Nadal udawało jej się zebrać siły, aby kupić artykuły spożywcze i jestem jej za to wdzięczna. Pewnego dnia wróciła z zakupów i wydawała się znów normalna, a przynajmniej taka, jaką ja uważałam za normalną, z tą półsenną radością, która pojawiała się po dawce leków. Było jednak mniej artykułów spożywczych, może o połowę mniej jedzenia. Zapytałam ją, mamusiu, czy lekarze zmienili zdanie? Czy dali ci więcej leków? Uśmiechnęła się do mnie, a jej oczy wydawały się być milion mil stąd. Tak, kochanie, spotkałam miłego lekarza, który dał mi lekarstwa. Objęłam jej nogi, ciesząc się, że spotkała miłego lekarza i że wszystko znów będzie dobrze. Trochę czasu zajęło mi przyzwyczajenie się do mniejszej ilości jedzenia. Lekarz mojej matki zażądał wysokich opłat za dostarczane lekarstwa, co odbiło się na zakupach spożywczych. Wiem, że moja mama poniosła największe konsekwencje, ponieważ nie chciała głodzić swojego dziecka z powodu swojego uzależnienia, ale ja nadal odczuwałam skutki tej sytuacji. Zaczęłam tracić na wadze. Moje żebra stały się widoczne. Próbowałam to przed nią ukryć. Wiedziałam, jak bardzo potrzebowała swoich leków i szczerze mówiąc, bałam się tego, jakby się zachowywała bez nich. Wiedziałam, że to ona oddawała mi większość jedzenia, ponieważ sama stawała się coraz chudsza, nawet bardziej niż ja. Czasami wydawało mi się, że wygląda jak szkielet. To trwało kilka miesięcy. Kilka razy musiałam udać się do szkolnej pielęgniarki, ponieważ mdlałam podczas zajęć wychowania fizycznego. Powiedziano mi, że mam niski poziom cukru we krwi, ponieważ nie jem wystarczająco dużo. Pamiętam, że wtedy pomyślałam, że to bardzo głupie, bo wcześniej miałam skaleczenia i ssałam rany, żeby poczuć się lepiej, a krew nigdy nie smakowała mi słodko, nawet zanim zaczęłam mniej jeść.
Włączono mnie do programu, w ramach którego biedne dzieci dostawały darmowe obiady w szkole i to trochę pomogło. Przynajmniej już nie mdlałam. Nowe lekarstwo mojej matki miało inną postać niż stare, ale wydawało się działać znacznie lepiej. Musiała owijać elastyczną opaskę do jogi wokół ramienia i nakłuwać się igłą, tak jak ja, gdy chodziłam do lekarza na szczepionkę przeciw grypie. Matka nigdy nie narzekała na ból, ale znacznie częściej była nieobecna. Czasami leżała na kanapie przez wiele godzin, wpatrując się w sufit i lekko uśmiechając. Pewnego dnia, kiedy bawiłam się w domu koleżanki, po raz pierwszy usłyszałam słowo heroina. Mówię, że była moją koleżanką, ale tak naprawdę prawie jej nie znałam. Po prostu czasami rozmawiałyśmy w szkole. Z perspektywy czasu myślę, że wielu rodziców współczuło mi i z litości zmuszali swoje dzieci, aby spędzały ze mną czas. Opowiadałam mojej przyjaciółce, że moja mama musi brać specjalne lekarstwa na ból nerwów i że dostała je od zaprzyjaźnionego lekarza, ale że są one drogie i dlatego jestem chuda, ponieważ nie stać nas na dużo jedzenia. Moja przyjaciółka spojrzała na mnie szeroko otwartymi oczami i powiedziała: To nie są lekarstwa, Amber, to narkotyki. Twoja mama bierze heroinę, powinnaś zgłosić to policji. Nie bardzo wiedziałam, jak zareagować. Słyszałam wcześniej mgliście o narkotykach, ale nie wiedziałam dokładnie, czym one są i jak działają. Wiedziałam tylko, że czasami starsze dzieciaki rozmawiały o paleniu trawki lub mielili cukierki na proszek i wciągali go nosem dla żartu. Śmiałam się razem z nimi, bo wszyscy się śmiali, ale nie wiedziałam, co to oznacza. Zmieniłam temat na ulubione bajki i nie poruszaliśmy już kwestii lekarstw mojej matki. W moje 9. urodziny matka wróciła z wizyty po lekarstwa z pustymi rękami. Powiedziała, że po drodze przywiezie tort. Z hukiem zatrzasnęła drzwi i wykrzyczała serię słów, których znaczenia nie znałam, ale już dawno nauczyłam się, że nie wolno mi ich używać. Były to słowa przeznaczone wyłącznie dla dorosłych. Pierdolona kupo gówna, mała suko! Kopnęła jedną z moich pluszowych zabawek, którą zostawiłam na podłodze, a ta uderzyła w ścianę z cichym łomotem. Chciałam zapytać ją, co się stało, ale byłam zbyt przerażona, więc tylko patrzyłam na nią i zaczęłam płakać. Kazała mi iść do swojego pokoju, odejść, więc tak zrobiłam. Schowałam się w szafie i miałam nadzieję, że mama się uspokoi, w międzyczasie odliczając od 100, a potem szepcząc niejasno do Boga, aby sprawił, żeby moja mama już nie cierpiała.
Nie wiedziałam zbyt wiele o modlitwie. Moja mama i ja nie chodziłyśmy do kościoła, ale z filmów i od dzieci w szkole wyniosłam wystarczająco dużo wiedzy, aby mieć ogólne pojęcie o tym, jakie słowa powinnam wypowiedzieć. Wiedziałam, że muszę złożyć ręce, jakbym chciała klaskać, a ktoś zatrzymał czas. Po kilku godzinach mama weszła do mojego pokoju. Otworzyła drzwi szafy, delikatnie podniosła mnie i posadziła na kolanach na łóżku. Powiedziała mi, że przeprasza za to, że mnie obrażała i że to nie była moja wina, że nie zrobiłam nic złego. Powiedziała, że jej lekarz się wyprowadził i nie może już dostać swoich leków. Odpowiedziałam, że mi przykro. Było już za późno, żeby kupić tort, ale mama zrobiła gofry z dużą ilością syropu klonowego i były prawie tak samo dobre. Następny tydzień był ciężki. Nie miałam urodzinowego przyjęcia. Moja mama znów miała objawy odstawienia i nie była w stanie skupić się na organizacji takiego wydarzenia. Mieliśmy więcej pieniędzy niż zwykle, ponieważ nie musiała kupować leków, ale mama była zbyt chora, aby iść w ogóle na zakupy spożywcze, więc ostatecznie nie miało to większego znaczenia. Pewnego dnia przyniosłam pocztę ze skrzynki na prośbę mojej mamy. Powiedziała, że światło jest dla niej zbyt jasne, aby wyjść na zewnątrz i że powoduje u niej ból głowy. Było tam mnóstwo oficjalnie wyglądających kopert i jaskrawych reklam, ale jedna rzecz szczególnie przykuła moją uwagę. Była to po prostu złożona kartka, na której napisano niechlujnym pismem: Mam to, czego potrzebujesz. Nie zamykaj okna w sypialni. Do listu przyklejono małą plastikową torebkę zawierającą brązowawy proszek. Chciałam wyrzucić tę notatkę. Nie wiedziałam, co oznacza, ale od momentu, gdy ją przeczytałam, poczułam głęboki ucisk w żołądku. Włosy na karku stanęły mi dęba i czułam się, jakbym była obserwowana. Głodnie, jak mysz wrzucona do klatki wygłodniałej żmii. Ostatecznie złożyłam list i podałam go mojej mamie. Słyszałam, jak jedno z dzieci w szkole mówiło, że manipulowanie cudzą pocztą jest przestępstwem federalnym, a ja nie chciałam trafić do więzienia. Moje zrozumienie systemu prawnego, podobnie jak większości dziewięciolatków, było dalekie od pełnego. Nadal czuję się winna, że dałam jej ten list, zamiast po prostu go podrzeć i wyrzucić. Wiem, że nie można mnie winić za to, co się stało. Byłam tylko dzieckiem, ale nadal czasami nie mogę zasnąć w nocy, zastanawiając się, czy mogło być inaczej.
Około godziny po tym, jak dałam jej list, mama zawołała mnie, żebym wyszła z pokoju. Posłusznie to zrobiłam, a ona poinformowała mnie, że tego wieczoru zostanę u koleżanki i że powinnam spakować piżamę i szczoteczkę do zębów. Uśmiechała się i miała ten zamglony wyraz zadowolenia, który wskazywał, że niedawno wzięła swoje leki. Zrobiłam, jak mi kazała, i kilka godzin później zatrzymałam się u innej koleżanki ze szkoły, którą znałam tylko z widzenia. Jak większość moich noclegów poza domem, było to trochę niezręczne, ale ostatecznie nic się nie wydarzyło. Nie pamiętam zbyt wiele, poza tym, że na telewizorze leciał jakiś film animowany. Była prawie 3:00 nad ranem i nie mogłam zasnąć, ale byłam zbyt zmęczona, żeby się skupić, więc po prostu patrzyłam, jak wzory światła z ekranu tańczą w ciemnym pokoju. Kiedy wróciłam do domu, moja mama nie odczuwała bólu i była tak samo pogodna i zadowolona jak wcześniej. Wiedziałam, że znalazła nowego lekarza. Zapytałam ją, czy nie zabraknie nam pieniędzy na jedzenie, skoro znów będzie musiała płacić za leki. Odpowiedziała. Nie, Amber, wszystko w porządku. Mama znalazła lekarza, który da jej lekarstwa za darmo. Muszę tylko wyświadczyć mu kilka przysług. Przytuliła mnie mocno i byłam bardzo szczęśliwa, że wszystko wydaje się układać. Ale nie mogłam nie zauważyć, że jej ręce były znacznie zimniejsze niż zwykle. Zaczęłam być wysyłana na noclegi prawie co tydzień, a czasem nawet częściej. Zapytałam mamę, dlaczego tak się dzieje, a ona odpowiedziała mi, że lekarz musi przyjść do mieszkania, aby ją zbadać, więc muszę wyjść z domu. Martwiłam się, jakie badania przeprowadza jej lekarz. Kiedy wracałam po nocowaniu, mama wydawała się szczęśliwa. Ból ustąpił, ale była coraz chudsza i bledsza. Jeszcze bardziej wychudzona niż wcześniej, mimo że jedliśmy więcej. Miała zapadnięte policzki i ogromne worki pod oczami. Zaczęła nosić tylko koszulę z długimi rękawami. Wyglądała na znacznie starszą niż powinna. Pamiętam, że kiedyś podczas nocowania w grupie opowiedziałam innym dziewczynkom o nowym lekarzu mojej mamy. O tym, jak dostaje darmowe leki w zamian za przysługi. Jedna z nich zachichotała. Była to koleżanka, która powiedziała mi wcześniej słowo heroina. Kiedy Amber mówi o lekach, ma na myśli... Zniżyła głos do szeptu. Narkotyki. Mama Amber jest narkomanką. Inna dziewczynka zaśmiała się i powiedziała. <laughs> Może jeszcze jest prostytutką. Zapytałam ją, co to słowo oznacza, co wywołało u wszystkich atak histerycznego śmiechu.
Niektóre dziewczyny były nieco starsze ode mnie i czasami rozmawiały o rzeczach, których nie rozumiałam, ale które sprawiały, że czułam się bardzo nieswojo. Jakbym podsłuchiwała jakąś zakazaną wiedzę, herezje nieprzeznaczone dla moich młodych uszu. Udało jej się przestać śmiać na tyle długo, żeby mi to wyjaśnić, chichocząc między każdym słowem. Prostytutka to kobieta, która dotyka intymnych części ciała facetów za pieniądze albo czasem za narkotyki. Po tych słowach wybuchnęła niekontrolowanym śmiechem, a wszyscy inni dołączyli do niej. Czułam się zawstydzona, brudna, a moja twarz pokryła się rumieńcem. Przez resztę wieczoru nie odezwałam się ani słowem, a wszyscy inni uczestnicy piżamowej imprezy uznali za stosowne mnie ignorować. Moja mama stawała się coraz chudsza i coraz bledsza. Kiedyś miałam koszmar, że stała się tak chuda, że po prostu zrzuciła skórę i zamieniła się w ożywiony szkielet, chodzący jak marionetka bez sznurków. W tym śnie wszyscy w szkole śmiali się ze mnie, że mam szkieletową mamę. Byłam na kolejnym nocowaniu, kiedy gospodyni złamała nogę na małej trampolinie, którą miała w salonie. Jej ojciec zawiózł mnie do domu, mimo moich protestów, że lekarz mojej matki nadal ją bada i wkrótce znalazłam się przed drzwiami naszego mieszkania. Użyłam zapasowego klucza, który był schowany pod wycieraczką i weszłam do środka. Wszystkie światła były wyłączone, a była już późna noc, więc niewiele widziałam. Pomyślałam, że lekarz wrócił do szpitala. Zakładałam, że lekarze śpią w szpitalach, tak jak nauczyciele śpią w salach lekcyjnych. Nie chciałam budzić matki, więc cicho podeszłam na palcach do swojego pokoju, starając się być jak najciszej. Kiedy dotarłam do korytarza, usłyszałam dziwny dźwięk dochodzący zza drzwi sypialni mojej matki. Było to dziwne jęczenie, podobne do odgłosu, jaki wydaje starsza osoba, wstając z bujanego fotela. Martwiłam się, czy moja mama znów nie cierpi, czy może w nocy upadła i uderzyła się w głowę. Podkradłam się do drzwi, starając się być jak najciszej. Kiedy dotarłam do korytarza, usłyszałam dziwny dźwięk dochodzący zza drzwi sypialni mojej matki. Było to dziwne jęczenie, podobne do odgłosu, jaki wydaje starsza osoba, wstając z bujanego fotela. Martwiłam się, czy moja mama znów nie cierpi, czy może w nocy upadła i uderzyła się w głowę.
Podkradłam się do drzwi, starając się być jak najciszej. Im bardziej się zbliżałam, tym odgłosy stawały się wyraźniejsze, a im więcej słyszałam, tym bardziej czułam się nieswojo. Jęki były ciche i dziwne, ale niebolesne, jak początkowo zakładałam. W telewizji leciał film, który oglądałam kiedyś przed wypadkiem, w którym zginął mój ojciec, a matka doznała trwałego uszczerbku na zdrowiu. Była w nim scena seksu. Oczywiście wtedy nie wiedziałam, co to jest. Moim młodym umysłem postrzegałam to po prostu jako dwoje nagich ludzi wijących się razem w łóżku i wydających dziwne dźwięki. Było to prawie zabawne, ale czułam się nieswojo. Czułam, że nie powinnam tego oglądać. Matka wyłączyła telewizor, gdy tylko zobaczyła, że go oglądam i powiedziała mi, że takie rzeczy są dla dorosłych, a ja jestem za mała, żeby to zrozumieć. Odgłosy dochodzące zza drzwi przypominały mi dźwięki wydawanych przez dwoje dorosłych pod kołdrą w telewizji. Uchyliłam drzwi, mając nadzieję, że zawiasy nie zaskrzypią. Niewiele osób może wskazać konkretny moment w swoim życiu, w którym ich dotychczasowe rozumienie świata zostało całkowicie zburzone. Wydarzenie, które na zawsze zmieniło wszystko. Nawet wypadek samochodowy tego nie zrobił. Nawet przeprowadzka do brudnego, pełnego karaluchów mieszkania tego nie zrobiła. Nawet obserwowanie mojej własnej matki, która przed moimi oczami wstrzykiwała sobie heroinę, tego nie zrobiło. To, co zobaczyłam za tymi drzwiami, zabiło każdą odrobinę niewinności, jaka mi pozostała. Okno sypialni było otwarte, a zasłony powiewały na chłodnym nocnym wietrze. Pełnia księżyca świeciła przez otwór, oświetlając ciemny pokój. Na łóżku leżała moja matka, wychudzona, jęcząca, naga. Nad nią kucało coś rodem z koszmaru. Było ubrane w strój, który wydawał się przestarzały o 100 lat. Biała koszula z wysokim kołnierzem i zniszczony czarny skórzany płaszcz. Obok niego na łóżku leżała staromodna torba lekarska, a światło księżyca odbijało się od strzykawek i innych przedmiotów znajdujących się w środku. Twarz tej istoty była potworna. Skóra blada, usta pełne postrzępionych zębów, przypominających kawałki szkła wbite w odsłonięte dziąsła, a oczy odbijały się w słabym świetle jak oczy kota. Z jego otwartych ust cienki, przypominający węża język wbił się w jedną z krwawych, odsłoniętych śladów po igłach mojej matki, wysysając krew nasyconą narkotykiem jak trąbka komara.
Zmoczyłam się, patrząc, jak ten koszmarny inkub pije krew mojej matki, ale nie krzyczałam. Dlaczego miałabym krzyczeć? Krzyczymy, aby wezwać pomoc, aby zwrócić uwagę tych, którym ufamy. Jedyna osoba na świecie, której ufałam, że chroni mnie przed potworami, leżała obecnie pod jednym z nich, jęcząc z rozkoszy, gdy jego język wślizgiwał się do jej żył. Jakby lunatykując, w transie, weszłam do swojej sypialni i schowałam się w szafie. Nie wiem jak, ale w pewnym momencie musiałam zasnąć, a obudził mnie dźwięk budzika. Wstałam oszołomiona, myśląc, że nocne wydarzenia musiały być jakimś strasznym snem, mimo że stęchły zapach wysychającego moczu z mojej poplamionej piżamy wskazywał na coś innego. Poszłam do sypialni mojej matki i otworzyłam drzwi, zamierzając obudzić ją jak zwykle. Leżała na plecach w łóżku, z otwartymi oczami, całkowicie nieruchoma. Nawet nie oddychała. Mamo, czas wstawać. Na jej oku wylądowała mucha. Nie mrugnęła. Niezliczni psychiatrzy i terapeuci mówili mi, że moje wspomnienie o skulonej postaci, która zabiła moją matkę, musi być wynikiem traumy związanej z utratą obojga rodziców w tak młodym wieku. Mój dziecięcy umysł wymyślił potwora, aby wyjaśnić bardzo realny horror śmierci mojej matki z powodu przedawkowania heroiny, kiedy miałam zaledwie 9 lat. Wymagało to wiele przekonywania, ale w końcu uwierzyłam w to. Zostałam adoptowana przez dziadków ze strony ojca, którzy pomimo podeszłego wieku starali się mnie wychować, a ogólnie rzecz biorąc, mogło być ze mną znacznie gorzej. Udało mi się prowadzić stosunkowo normalne życie. Pomimo sporadycznych koszmarów sennych, które kończyły się tym, że budziłam się z krzykiem, a łóżko było przemoczone potem. Mam teraz 33 lata. Byłam mężatką, ale moje małżeństwo zakończyło się burzliwym rozwodem. Mieszkam w całkiem przyzwoitym mieszkaniu i mam stosunkowo dobrze płatną pracę biurową. Pomimo wydarzeń z mojego dzieciństwa, moi rodzice ostatecznie osiągnęli to, czego chcieli. Ich córka prowadzi bardzo normalne życie. Nie napisałabym tej historii, gdyby nie jedna rzecz, która wydarzyła się niedawno. Coś, co sprawia, że kwestionuję wszystko, co powiedzieli mi psychiatrzy. Coś, co sprawia, że wszystkie mechanizmy radzenia sobie, prowadzenie dziennika i rozmowy o moich uczuciach pod sterylnym światłem fluorescencyjnym wydają się bzdurą.
Niedawno zmarła moja babcia. Nie był to zbyt wielki szok, ponieważ mój dziadek zmarł kilka lat wcześniej i wiedziałam, że nie mogliby znieść zbyt długiej rozłąki. Przeglądałam wszystkie jej stare rzeczy, zwłaszcza dokumenty i tym podobne, porządkując jej sprawy i ustalając kwestie spadkowe i tym podobne. Nie było to nic szczególnie przyjemnego, ale była to jedna z tych rzeczy, które po prostu trzeba zrobić. Przeglądając różne, poplamione pleśnią teczki, zauważyłam pewien dokument, który przykuł moją uwagę wśród niekończącej się parady na wpół wyciętych książeczek z kuponami, starych przepisów i zrealizowanych czeków. Był to akt zgonu. Akt zgonu mojej matki. Przejrzałam dokument z dziwną mieszanką nostalgii i traumy. Starałam się już nie myśleć zbytnio o jej śmierci, ponieważ roztrząsanie przeszłości nie pomagało. Ale coś sprawiło, że przeczytałam ten dokument. Głębokie przeczucie podpowiadało mi, że muszę to zrobić. W końcu znalazłam tę małą informację, która zmieniła wszystko. Przez całe życie mówiono mi, że moja matka zmarła z powodu przedawkowania heroiny. Tak twierdzili policjanci. Tak twierdzili moi terapeuci. Tak twierdzili moi dziadkowie. To diabła, gdybyś zapytał mnie kilka dni temu, jak zmarła, to właśnie tak bym odpowiedziała. Ale przyczyną śmierci podaną w akcie było wykrwawienie.